Coffee Day. Na dzisiejszy dzień mamy kartę choroby. Może to oznaczać nasze troszeczkę gorsze samopoczucie, mogą być skoki ciśnienia, bóle głowy, migrena, przemęczenie, zmęczenie organizmu, lenistwo, jakaś taka apatia, niechęć do wszystkiego. Tak, chce mi się, nie chce mi się, sama nie wiem, jak się czuję. Ale to też mogą być jakieś ograniczenia, to nagle nasze sprawy gdzieś stoją, no są po prostu chore, trzeba gdzieś coś pociągnąć, czekamy na odpowiedź, nie mamy tej odpowiedzi, jesteśmy w zawieszeniu, troszeczkę się możemy z tego powodu denerwować. To też wizyty w jakichś właśnie instytucjach typu lekarze, jakieś rehabilitacje, coś w tym stylu. Możemy też otrzymać wyniki, które mogą się okazać troszeczkę gorsze niż myśleliśmy. A może to być po prostu najzwyczajniej kontrola lekarska. Może być też tak, że ktoś będzie potrzebować naszej pomocy, wysłuchania, pocieszenia, po prostu opieki nad sobą, tak? Może to być też dzień frustracji, gdzie wszystko nas wyprowadza z równowagi i wydaje się po prostu takie w cudzysłowiu B. Takie, no po prostu brzydkie, niedobre. Uwaga, bo będziemy mieć niską samoocenę.